Ogromna fala krytyki wylała się na Nieśmiesznego poprzez wiele filmów krytykujących jego osobę. Widzowie w końcu zauważyli jego szkodliwość. Przeanalizujmy i sprawdźmy ten temat razem. Doknes z Dealereqiem zapowiadają nową serię fabularną, która ma szansę odnieść gigantyczny sukces. Damian wrócił po przerwie na YouTube'a. Zapadła decyzja sądu o niewypuszczeniu Buddy z aresztu. A na koniec mam dla was wiele więcej ciekawych newsów ze świata i YouTube'a. Widzowie, no już jutro Halloween, także dajesz lajka albo psikus, chyba tak to leciało. Więc chyba już tutaj nie muszę dodawać więcej, jak to, że 600 łapek i już za 2 dni dostaniecie nowy odcinek. I dawajcie, zróbmy coś mocnego i wbijmy te 30 tysięcy subów do końca tego roku. Także widzu, klikaj teraz suba z dzwonkiem, bo wielu z was tego nie robi, a wtedy będziesz na bieżąco i dodatkowo pomożesz w tym pięknym celu. No i co? 30 tysięcy do końca tego roku i farbuję sobie loczki na biało, także wiecie co robić. No a na start dzisiejszych newsów w końcu mogę wam powiedzieć finalnie o starcie podróży Latwogang, która na pewno jest dosyć wyjątkową, bo chodzi tutaj o przejechanie niemałej ilości kilometrów do Afryki, ale rowerem. Dokładniej chodzi tutaj o przejechanie ponad 3100 kilometrów na samym rowerze, co jest naprawdę niewyobrażalnie porąbanym i dużym wyzwaniem. I oczywiście w samą podróż miał wyruszyć już we wrześniu, jednak jak sam poinformował, zachorował, przez co podróż właśnie przełożyła się do ostatnich dni, lecz teraz faktycznie ma to już miejsce. Jak informuję, o samej podróży codziennie będzie powiadamiał nas na TikToku, dokładniej o jej postępie oraz przykładowo stopniu bólu dupy, który po tak wielu kilometrach przejechanych na rowerze może być naprawdę przepotężny. I aktualnie na czas nagrywania tego filmu Łatwo przejechał już ponad 300 kilometrów w ostatnich 3 dniach. Warto również powiedzieć, że Łatwo ma naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, bo gdy całe wyzwanie mu się nie powiedzie i po prostu nie dojedzie tym rowerem do Afryki, musi usunąć swoje konto na TikToku, co obiecał. Jednakże po tym, co już nam udowodnił, co zrobił, serio wierzę, że no, po prostu mu się to uda. Trzymam za to kciuki i będę was oczywiście update'ował w tym temacie, jeśli nowe informacje o tej akcji się pojawią, dlatego subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkim. Teraz warto tak na szybko powiedzieć coś o Jaworze, czyli jednym z najpopularniejszych polskich twórców, który to ostatnio na pewno przykuwa uwagę swoim daily oraz postępem przykładowo jak chodzi o nową halę produkcyjną czy dom, który to jakiś czas temu zakupił, o czym wam mówiłem jeszcze jakiś czas temu. I możecie wiedzieć bądź nie, ale Jawor zaczynał w internecie od niczego innego jak gamingu, w tym oczywiście jak chodzi o gry, no to Fortnite'a i wiele innych, co możemy zobaczyć przykładowo również na jego kanale Znowu Jawor. No i co ciekawe, teraz zdecydował się on już po w zasadzie dobrych 2 latach bez gamingu na ten kanał wrócić. Taką informację dokładniej dostaliśmy w jednym z jego ostatnich filmów, gdzie to widnieje data 31 października, czyli w zasadzie już takowy powrót nastąpi właśnie jutro. No a teraz jeśli widzu chcesz się pojawić na tym naszym ekranie naprawdę już ikonicznym, no to napisz w komentarzach bonus i aby YouTube nie usunął twojego komentarza, dopisz cokolwiek. Może to być po prostu twoja opinia na temat Newsów omawianych w dzisiejszym odcinku. No i widzowie, jak bonus to bonus, także jak chcecie wielki powrót legendarnych bonusów na końcu newsów, no to zostawcie teraz lajka i 600 lajków wystarczy i już w kolejnym odcinku ogarnę wam właśnie coś ciekawego na bonus, także warto zostawić lajka. Jak wiadomo, już jutro Halloween, a oczywiście Halloween to dzień kojarzony ze strachem, chyba można to tak ująć. Po prostu vibe tego dnia ma być straszny. A do tego nawiązuje również Rezi w swojej nowej serii o nazwie Dom Strachu. Mówiłem wam zresztą o tym jakiś czas temu, no i teraz ma to miejsce, co ciekawe również w postaci daily, które akurat z jutrzejszym dniem się niestety skończy. Jednak jest to 6 odcinków, które dostaliśmy i co mogę powiedzieć, no to na pewno to, że jest to coś nowego, coś czego nie było ani u nas w kraju, ani nawet za granicą, jak również zapewnia sam Rezi. A w dzisiejszych czasach jest to naprawdę, jak chodzi o YouTube'a, coś unikatowego i po prostu zaskakującego. No i jest to raczej naprawdę przyjemna, spokojna seria, można powiedzieć, mimo że klimat jest naprawdę mocny. No i to również pokazuje odbiór widzów, który jest naprawdę pozytywny. Jak wiadomo, kilka dni temu, widzowie, miało miejsce PGA, które oczywiście już no się skończyło. Jednak tak na szybko powiem wam co i jak wspominam ten dzień, czyli sobotę, w którym to właśnie byłem na PGA. No niestety udało mi się być tylko w sobotę, jednak za rok, widzowie, postaram się wpaść na 3 dni, albo chociaż te dwa, czyli sobotę i niedzielę. Przede wszystkim spotkałem się z wieloma twórcami i co ważne, wy, widzowie, robiliście sobie ze mną foty, co mnie naprawdę zaskoczyło, że aż tak wielu z was do mnie podbiło, także napiszcie w komentarzach, jeśli wam się udało właśnie zdobyć ze mną fotę, a jeśli nie, no to widzowie, na pewno za rok się uda. Co ciekawe, to spotkałem na przykład właściciela Coxcrafta, czyli Szymka, i zrobiłem sobie z nim to oto zdjęcie. Również spotkałem się z całym El Cartelem, zamieniliśmy tam parę zdań. Również pogadałem z kilkoma innymi twórcami, z kilkoma również sobie zrobiłem zdjęcie, jak na przykład chodzi o Pago, także było naprawdę fajnie, mega miła atmosfera. Dlatego, widzowie, warto obserwować mojego Instagrama, bo tam zawsze są na bieżąco informacje o wszystkim. Tam również możecie podsyłać newsy do filmów, także naprawdę polecam obserwować jak nigdy. Zostawcie obserwację. Już nieraz opowiadałem wam o niesamowitych projektach doktora Pablo, gdzie to własnoręcznie budował naprawdę przeróżne konstrukcje na swoim kanale, począwszy od własnego czołgu po lokomotywę parową, którą to ostatnio zbudował. No i właśnie pewnie wielu z was ciekawi, jak wygląda sam proces powstawania tych konstrukcji, od już takiego totalnego backstage'u, no i oczywiście to, co dzieje się z nimi później. No i to właśnie dlatego Pablo stworzył nowy kanał o nazwie Pablo w Warsztacie, gdzie to będziemy mogli zobaczyć ulepszenia wszystkich projektów, czy chociażby to, co dzieje się z nimi później, co również już taki pierwszy odcinek na tym kanale już nam pokazał, no i się również takowy pojawił. Także no ja na pewno będę śledził ten kanał, bo no nie ukrywam, że postać doktora Pablo mnie naprawdę mega zainteresowała, no bo taki content naprawdę w Polsce jest dosyć wyjątkowym i unikatowym, także naprawdę fajnie, że takie coś powstało. No i już wielkimi krokami zbliża się jego największy projekt, czyli Pablocopter, gdzie to właśnie zbuduje własny helikopter. Na to czekam najbardziej, jak zapewne większość jego widowni. Teraz coś odnośnie platformy, na której właśnie oglądacie teraz ten materiał, czyli oczywiście YouTube'a, który to na przestrzeni ostatnich lat zmienił się naprawdę diametralnie, jak spojrzymy sobie o kilka lat wstecz. Nie tylko jak chodzi o wygląd, bo również o przeróżne rozwiązania, czasem oczywiste, czasem totalnie dziwne, lecz teraz zdecydowanie ta planowana zmiana jest po prostu kontrowersyjna. Mianowicie YouTube zamierza uniemożliwić widoczność wyświetleń oraz daty dodawania filmów na stronie głównej. I jeszcze zanim coś powiecie, warto powiedzieć, że jest tego wiele plusów, jak i wiele minusów, a to jakie wy dostrzegacie, no to oczywiście zależne jest tylko od was. Jednym z plusów jest to, że na pewno wiele mniejszych kanałów na tym dosyć dużo zyska, ponieważ na stronie głównej, gdy wyskakuje nam no po prostu jakiś film, twórcy którego przykładowo nie znamy, no to w większości jednak sugerujemy się ilością wyświetleń i potem również decydujemy, czy w niego klikać, czy nie klikać. Oczywiście tak to nie zawsze działa, jednak no w większości przypadków w ten sposób to funkcjonuje. No ale minus jest to również dosyć duży, no bo jeśli nie będzie widoczna data dodania tego filmu, no to będzie to raczej mega lipne dla po prostu każdego. No i jak również podają media, ta zmiana jest już nawet testowana w określonym środowisku osób i być może na przestrzeni najbliższego czasu również zostanie wprowadzona na całym świecie. Teraz zaktualizujmy sobie temat Buddy, bo finalnie dostaliśmy teraz informację o decyzji sądu w sprawie zażalenia, bo jak wiadomo, Budda jest podejrzany o m.in. kierowanie oraz udział w zorganizowanej grupie przestępczej, której celem było organizowanie gier losowych. Oprócz niego zarzuty w sprawie oszustw podatkowych i organizacji nielegalnego hazardu usłyszało 9 innych osób. Sąd okręgowy uznał, że zebrany w sprawie materiał dowodowy wskazuje na duże prawdopodobieństwo popełnienia przez podejrzanych zarzuconych im występków, co stanowi podstawę do stosowania środków zapobiegawczych, przekazał Michał Tomala, rzecznik prasowy Sądu Okręgowego w Szczecinie. Jak przypomniał również, przestępstwa zarzucane podejrzanym zagrożone są karą pozbawienia wolności przekraczającą 8 lat. Dodatkowo Sąd Okręgowy w Szczecinie po rozpatrzeniu zażalenia na postanowienie o areszcie wobec pary nie zgodził się z argumentami obrońców, co wskazuje na to, że Budda i jego partnerka pozostaną w areszcie do 11 stycznia 2025 roku, a nie 12 stycznia, jak pierwotnie postanowił sąd. Także no naprawdę najbliższy czas dla Kamila na pewno nie będzie niczym przyjemnym, szczególnie że same święta czy początek nowego roku spędzi w areszcie. Wielu z was, widzowie, pisało mi o kolejnym zniknięciu Damiana z YouTube'a. I mówiąc kolejnym, mam na myśli to, że już jakiś czas temu informował o przerwie, po czym wrócił na kanał na kilka filmów i znów słuch o jego filmach zaginął. Jednak kilka dni temu finalnie zapowiedział powrót na Instagramie i takowy właśnie powrót faktycznie nastąpił, przez co teraz przykładowo od kilku dni wrzuca filmy nawet codziennie, także faktycznie no wrócił z dużą siłą. Więc widzowie, pamiętajcie, że zawsze każdemu człowiekowi potrzebna jest po prostu jakaś przerwa od wszystkiego i nie ma się co dziwić, bo Damian działa na YouTubie już od naprawdę wielu, wielu lat. Pamiętam go zresztą za czasów jeszcze, gdy nagrywał CSGO, gdy to ja jako takie już naprawdę dziecko go oglądałem i miło jest mi patrzeć na to, że dalej działa i nie zatrzymuje się w kontencie, co prawda już innym niż wtedy, ale naprawdę dalej idzie mu to świetnie. Także ja trzymam kciuki za niego, żeby wszystko sobie ogarnął, jeśli jeszcze tego nie zrobił i wracał ponownie do nas z pełną siłą. Teraz coś naprawdę ciekawego z działu newsów minecraftowych, bo chodzi tutaj dokładniej o zapowiedź nowej serii fabularnej na kanale Doknesa i Dealerka, która zdecydowanie przykuła uwagę wielu widzów. Mianowicie wszystko jest zrobione na styl traileru Minecrafta i na start nazwałbym to tak, że właśnie tak powinien wyglądać film Minecraft Movie. Co ciekawe, to nie tyczy się zaledwie tylko tych dwóch twórców, bo również przykładowo ENZII, czyli naprawdę popularny minecraftowy youtuber, jak możemy zobaczyć z traileru, również w samej serii się pojawi. Seria ma dokładniej nosić nazwę Minecraft Uwięzieni i to również dosyć mocno nawiązuje zapewne do samego filmu Minecrafta. Wielu widzów także uznało to za powrót do przeszłości i legendarnych serii na kanałach właśnie tych twórców. I chyba to, co najlepsze, to informacja odnośnie samej premiery, która będzie miała miejsce już jutro, czyli no za długo w zasadzie nie musimy czekać, bo tylko do jutra. No i powiem wam, że jak takie serie totalnie nie przykuwały mojej uwagi, no bo raczej nie jestem tego targetem, no to naprawdę ta może mieć według mnie naprawdę super klimat. Mimo że raczej no właśnie targetem oglądających takie serie no nie jestem, to myślę, że wielu osobom to przypasuje i się spodoba. Dajcie znać, co wy o tym trailerze tej serii myślicie. Chętnie poczytam wasze opinie co do tego tematu. Teraz przejdźmy do głównego tematu dzisiejszego filmu, który jest zdecydowanie przyjemnym dla samego nieśmiesznego, no nie jest, bo zdecydowanie również nie jest to dla niego najlepszy czas, jak chodzi o YouTube'a. Mianowicie być może pamiętacie, jak kilka filmów temu opowiadałem wam o materiale, który powstał w jego stronę i błędów, które popełnił, a w postaci nieodpowiednich filmów, które bez dwóch zdań można uznać również i nawet trzeba za szkodliwe. No i wtedy powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że aż tak wielu widzów się od niego odwróci, no i przede wszystkim, że na niego spadnie aż tak duża fala krytyki. Mianowicie na aktualny moment tylko ten jeden film ma już ponad 100 tysięcy wyświetleń, przez to ta informacja dotarła do naprawdę wielkiego grona odbiorców, nie tylko nieśmiesznego, a nawet być może jego nowych widzów. Bo tak, mowa tutaj tylko teraz o jednym filmie, ale oprócz tego kilka innych osób zdecydowało się również skomentować tą sprawę i to wcale nie jakichś dużych twórców, a nawet właśnie tych mniejszych, co również zdobyło ogromny zasięg. I gdyby ktoś nie był z tym wszystkim na bieżąco, to mimo wszystko odsyłam was do tych materiałów, ale również odsyłam was do newsów, w których to omawiałem te tematy na bieżąco. Jednak w skrócie tyczy się to filmów nieśmiesznego, w których to są poruszane tematy nawet śmierci, jak w przypadku Łukasza Demona. No i jak wypadałoby takie tematy, jak chodzi na przykład o miniaturki, no obrać po prostu na poważnie, czy zwyczajnie z szacunkiem do po prostu samego siebie i do osoby, o której mowa. No to nieśmieszny pokazał po prostu, jak bardzo jest nieśmieszny i postanowił ubrać to w jakieś znaczenie, sugerując coś totalnie nie na miejscu. Ostatnio rozgłosu na pewno nabrała również sytuacja związana z Cyborgiem, gdzie to ponownie pokazał, że nie dotarły do niego błędy, które popełnił wcześniej. No a tłumacząc się z tego, co zrobił, chyba po prostu pomyślał, że wpłata na zbiórkę wszystko wybieli i nagle będzie wszystko znowu ok. No i może tak już kiedyś było, być może widzowie kilka razy zapomnieli i faktycznie no dali mu kolejną szansę, jednak tym razem zdecydowanie tak się nie stało. Bo jak na ten moment jego kanał główny poszybował naprawdę mocno w dół, w tym tracąc ponad 1000 subskrybentów, no i przy każdym jego ostatnim filmie zwyczajnie przeważają dislike'i, nie zważając nawet na tematykę filmu, co sugeruje, że jego widzowie no naprawdę zrozumieli, jak bardzo szkodliwe jest to, co zrobił. No i wielu również zapewne pomyśli o jakimś cancelu, że ludzie chcą go skancelować, lecz jednak wydaje mi się, że na cancel zwyczajnie nie zasługuje. Każdy może w tym wszystkim się pogubić, nie ma co ukrywać, lecz jednak wydaje mi się, że no nie ma co ukrywać, jest to ogromnie gruba przesada. I taka fala krytyki wcale nie jest tutaj przypadkowa, bo jest to nawet wskazane w tej sprawie. I wybielanie się jakimiś wpłatami na zbiórki jest totalnie słabe w tej sytuacji względem własnych widzów, ale nie tylko. I dobrze stało się z tym, że nie wyszło mu to tym razem na sucho. Ciekaw jestem również, czy Damian w jakiś sposób odniesie się do tego, co się wokół niego w ostatnim czasie dzieje, bo na pewno nie jest to nic dla niego przyjemnego i warto byłoby się po prostu do tego odnieść i wyjaśnić, o co chodzi. Jeśli tak się stanie, no to oczywiście was o tym powiadomię, ale również ciekaw jestem, co wy widzowie o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzach, z chęcią poczytam wasze komentarze odnośnie tej sprawy. Ale już bym widzowie zapomniał, że przecież nieśmieszny na swoim kanale Zabawny notorycznie kradł content z innego zagranicznego kanału od samych początków. Gdyby ktoś nie wiedział, to właśnie jakiś czas temu stworzył on ten nowy kanał o nazwie Zabawny, zapowiadany naprawdę mocno z czymś nowym i jak się okazało, to były to jedynie zapowiedzi, które w praktyce przełożyły się jedynie na jeden wielki plagiat. Te same miniaturki, nawet ta sama treść filmów, co jest już kolejnym żałosnym, a zarazem świadomym z jego strony zachowaniem. Także sam już nie wiem dlaczego i po co, skoro ten content naprawdę jest nastawiony pod kreatywność, której no można tutaj użyć na wszelakie sposoby. Można tutaj nagrywać dosłownie o wszystkim. Widocznie nieśmieszny wybrał inną drogę, kto wie, ale no naprawdę warto byłoby, gdyby przemyślał to, co robi, bo jest to totalnie, ale to totalnie po prostu głupie. A teraz z newsów byłoby to na tyle. Napisz w komentarzach bonus i do tego dopisz cokolwiek, żeby YouTube nie usunął twojego komentarza. Właśnie może na temat jednego z newsów albo po prostu opinii na temat tematu głównego dzisiejszego odcinka. Wtedy będziesz miał szansę się tam pojawienia. No i dodatkowo oczywiście do każdego komentarza z bonusem przypnę serduszko. No i 600 lajków, a wracają bonusy, także walnij lajka, no i walnij subika, bo na 30 tysięcy do końca tego roku farbuję loczki na biało. Ciekaw jestem, jak będę wyglądał, także jak chcecie, żebym się ośmieszył, to <laughs> walnijcie suba. No i co? Widzimy się już za niedługo.